Witajcie. Właśnie spełnia się najczarniejszy sen Zełenskiego. Zamiast na czyjś koszt zdobywać Moskwę, liczyć łupy i grzać się w blasku chwały, został nawet pominięty w rozmowach o jego własnym kraju. Przyjrzyjmy się temu, czego boi się już nielegalny prezydent Ukrainy. Dla przypomnienia, ja mam na imię Bogdan, kanał jest niezależny, ale każdy z Was może mi kupić kawę. Link jest w opisie. Poniedziałek, dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to data, kiedy wygasła prezydentura Zełenskiego i już dawno powinno być po wyborach, jaki moim zdaniem na pewno by nie wygrał. Lista jego grzechów jest tak długa, że ciężko tutaj będzie wszystkie je omówić. Zacznijmy może od tych najważniejszych. W jakichś nieznanych okolicznościach zginęło sto miliardów dolarów i to tylko ze środków zatwierdzonych przez Kongres U S A. Według słów Zełenskiego wygląda to tak. Istnieje wiele innych programów humanitarnych, o których nie mam pojęcia, poza wiedzą o ich istnieniu. Być może administracja prezydenta U S A przeprowadziła audyt tych programów i znajdzie dodatkowe miliardy, ale nie wiem, gdzie podziały się te fundusze. Ja widzę to nieco inaczej. Jeżeli rzeczywiście nowa administracja Trumpa podliczy wszystkie te fundusze, kwota może nas nieźle zaskoczyć. Oczywiście, jeżeli zostanie podana do publicznej wiadomości. Zełenski miał zaproponować premierowi Słowacji Robertowi Fico pięćset milionów euro w zamian za poparcie członkostwa Ukrainy w NATO. Bulwersujące jest również to, że propozycja łapówki padła zaraz po tym, jak Ukraina zaszantażowała Słowację, ale o tym zaraz za moment. Odcięcie Słowacji od gazu w krytycznym okresie zimowym jest niczym innym jak wykorzystaniem swojej pozycji pośrednika do szantażu. Ciekawe, jak głośno krzyczałby Zełenski, gdyby tak Polska na przykład za niszczenie naszego rolnictwa odcięła go od jakichś dostaw gazu lub paliw. Ale w tej kwestii są jeszcze dwa dodatkowe wątki. Po pierwsze, w mediach starano się wmówić ludziom, że to zła Rosja zakręciła kurek, a po drugie, gdy to się już stało, nasz rząd rzucił się do pomocy, ale nie pokrzywdzonej Słowacji, a terroryzującej Słowację Ukrainie. Utrata olbrzymich terytoriów jakie, i zasobów, jakie znajdowały się na wschodzie, na pewno nie przysparza Zełenskiemu zwolenników. Przecież te zasoby naturalne komuś przynosiły olbrzymie zyski. Prawda?
Przejęte za bezcen złoża i ziemię w znakomitej większości były kontrolowane albo przez ukraińskich oligarchów, nomen omen nazywanych nowymi ruskimi, albo przez kapitał międzynarodowy. Osoby, jakie, osoby, jakie utraciły źródło swoich zysków, na pewno tego Zełenskiemu nie zapomną. Zatargi z wojskiem są wielopłaszczyznowe. Po pierwsze, bardzo szanowany i popularny wśród podwładnych generał Walerij Załużny został wysłany jako ambasador do Londynu. Ale moim prywatnym zdaniem nadal ma ogromne szanse wrócić na Ukrainę i wygrać w wyborach, wysadzając Zełenskiego z fotela. Żołnierze frontowi na pewno czują się oszukani, jako że w momencie, gdy szli w okopy, było jasno powiedziane, że po trzech latach będą zdemobilizowani. W momencie, gdy ci, co przeżyli oczywiście, mieli ten okres, im się kończył ten okres, to zmieniono na Ukrainie prawo i powiedziano im, że mają walczyć do śmierci. W armii i w ogóle w całej Ukrainie kwitnie gigantyczna korupcja. Jednak ekipa Zełenskiego od czasu do czasu musi pokazać, że coś z tym robi. I dlatego czasem słyszymy o jakichś zatrzymaniach. Bardzo często są osoby na wysokich stanowiskach, a te mają kontakty, jakie mogą użyć, aby w przyszłości się odegrać. Zełenski wiecznie nie będzie pępkiem świata, a gdy jego ochrona zostanie zmniejszona, różne rzeczy mogą mu się przydarzyć. Ukraińskie wojsko na pewno dobrze pamięta, jak dla celów propagandowych szafowano ich życiem. Sztandarowym osiągnięciem Kijowa była rzeź w Krynkach, gdzie za nieważny z wojskowego punktu widzenia kawałek przybrzeżnych mokradeł oddało swoje życie co najmniej tysiąc ukraińskich żołnierzy. Skończmy z wojskiem i przejdźmy do cywilów, ale ja przypominam o subskrypcji kanału, kawie i kulturze wypowiedzi w komentarzach. Wielokrotnie na pewno słyszeliście, jak to ta zła Rosja zniszczyła jakiś budynek cywilny. Tyle tylko, że prosta kalkulacja pokazuje, że wysłanie drogiej rakiety, aby zabić kilkoro cywilów, zupełnie się nikomu nie kalkuluje. W budynkach cywilnych istniały i na pewno nadal istnieją instalacje wojskowe oraz wojskowe składy zaopatrzenia. No przecież nie ma nic prostszego, jak urządzić sobie taki skład w magazynie supermarketu albo zakwaterować najemników w zwykłym bloku mieszkalnym. O tym się oczywiście nie mówi, ale coś na pewno było na rzeczy, bo dawniej wyciekały ciekawe fotografie, na jakich widoczne były na przykład pojazdy wojskowe zaparkowane w podziemnych e, parkingach supermarketów i centrów handlowych.
Na pewno słyszeliście za to o podmorskim gazociągu Nord Stream. Po wielu tygodniach wciskania bzdur o tym, że to sami Rosjanie go sobie wysadzili, Niemcy wreszcie opublikowali prawdziwe informacje. Nie dość, że za tą akcją stoją Ukraińcy, to jeden z nich nawet ukrywał się w Polsce. Niestety dostał cynk i zamiast być przekazany do Niemiec, zwiał sobie na Ukrainę. Na pewno jeszcze znalazłoby się dużo innych przykładów, ja tylko wymieniłem te najważniejsze. Ale czy myślicie, że już tego wystarczy? W sumie to, co my myślimy, nie ma dużego znaczenia, bo największe znaczenie ma to, co myślą głowy mocarstw. Tak się jakoś właśnie złożyło, że nowy prezydent U S A zaczął bezpośrednie rozmowy z Rosją. Dla mnie ciekawe jest to, że brylujący na salonach Europy ogrodnik, jakiemu Duda dał najwyższe polskie odznaczenie Order Orła Białego, ma zupełnie nie brać udziału w negocjacjach. Gdy Trump dogada się z Putinem, to na pewno przekaże listę żądań do Kijowa. A już dzisiaj zapowiedziano, że Zełenski i Ukraina mogą zapomnieć o trzy, trzech rzeczach: wstąpieniu do NATO, amerykańskich gwarancjach i terytoriach, jakie do tej pory stracili. Jak się sprawy dalej potoczą, zobaczymy. Ja postaram się Was informować na bieżąco, a Wam proponuję subskrypcję kanału, dyskusję w komentarzach i kupienie mi wirtualnej kawy. Oczywiście zapraszam Was również do jednego z tych filmów, które tu, których miniatury tutaj widzicie. Do zobaczenia.